Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, siedzicie cicho na tym sygnalu, rozmawiacie jakiś tam, czasami podglądam, no takich, wiecie, błahostkach, a wygra ten, a wygra ten, a wygra ten, a wygra tamten. Słuchajcie, a nie zauważyliście i zamiast się cieszyć, znaczy ja nie zauważyłem ostatnio, słuchajcie, bo rzadko siedziałem na sygnalu, bo gdzieś tam w ferworze tej hurtowni, którą otwieram, gdzieś tam w tych paczkach, w tych towarach siedziałem i nic jakoś do mnie nie dotarło, żeby była totalna euforia, a słuchajcie, mamy rekorda. Jak to mówił Czesio w tym filmie animowanym, pewnie oglądaliście, no mamy rekorda. Odbył się mecz, który wcześniej był przełożony, słuchajcie, jakiś ten Bakeleli, Leli, Leli, Z, X, coś tam, coś tam. Słuchajcie, 4,42, 1 i mamy z tego kuponiku, kto zagrał, gratuluję, kto nie zagrał, ten gapa. 382,37 kurs wszedł z tego kuponu. Jeszcze raz, kto zagrał, szczere i serdeczne gratulacje. Kto nie zagrał, ten gapa, niech gra kolejne kupony, bo sami widzicie, co się dzieje. Kursy 80, 70, a teraz 382 trafione, zatopione. No powiem wam szczerze, że dla takich właśnie kuponów kocham tą bukmacherkę. Naprawdę, za takie kupony, bo czasami wiecie, człowiek się wkurza, coś tam nie wejdzie. Czasami jest 93 minuta, 98, tu VAR, tu nieuznane, ale 382 kurs, no to słuchajcie, jak to mówi kumpel, to już nie jest Hopes Lopez. Oczywiście kupon numer kolejny macie na dole. Za chwilę Superstats będzie zaktualizowane. Mecze startują jutro o godzinie 10 bodajże rano, także nie zaśpijcie, grajcie, bo zobaczcie, ile jest kasy do wygrania. I tyle. Słuchajcie, dzisiaj wygrałem odszkodowanie za wakacje. Jutro wam nagram film. Mam nadzieję, że skorzystacie. Odszkodowanie za zmianę godzin lotu. Naprawdę warto będzie tego posłuchać, bo pewnie jeździcie na wakacje i prawdopodobnie robią was w nogę, tak jak mnie chcieli zrobić. Ale o tym już powiem jutro. Słuchajcie jeszcze raz. Rewela. Kocham ten sport. Naprawdę. Uwielbiam tą bukmacherkę za takie kupony. I nieważne, czy ktoś zagrał za 2 złote, za 5, a może za 10, a może za jeszcze więcej. Szok. Szaleństwo totalne. Mam nadzieję, że to pobijemy i że będziemy regularnie trafiali na tym naszym magicznym systemie, że tak się wyrażę, takie kursiki. Już takie 70 nam wystarczy. Ale bardzo miło, 382. Szok i pewnie niedowierzanie dla niektórych. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, heja!